Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku wagi w ogólnym horoskopie miłosnym na sierpień. Właśnie tak kochani, ogólny horoskop miłosny, taki postanowiłam nagrać właśnie dla Was na sierpień, kochani. Mam bardzo wiele zapytań, bardzo wiele sygnałów z Waszej strony, są wakacje, dużo się dzieje, dużo się wydarza i właśnie tutaj w formie takiego ukłonu dla Was właśnie taki horoskop na ten miesiąc. Kochani, nie będę tutaj dzieliła <clears throat> tego czytania dla par, dla związków, dla singli, natomiast podzielę to na dwie grupy energetyczne, tak? Być może któreś z tych czytań będzie z Wami właśnie korespondowało, być może właśnie w którymś z tych czytań odnajdziecie siebie, odnajdziecie swój problem, być może karty Wam tutaj coś podpowiedzą, dają jakieś wskazówki, także bardzo serdecznie zapraszam. Zabieram się już w tym momencie, kochani, za tasowanie. Waga, sierpień 2019, ogólny horoskop miłosny, miłość, uczucia. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku wagi, dla Waszego najwyższego dobra. Waga, sierpień 2019. Zobaczymy, co u naszych kochanych wag się tutaj pokaże. Zobaczmy zatem. O. Kochani, osoby, które są w starych, stabilnych związkach, tak, w związkach, w których zawiało rutyną i nudą, tak? Tutaj do Waszego życia w sierpniu przychodzi jakaś osoba, tak? Bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, pamiętaj o tym, że te energie tutaj są wymienne, są dualne, można sobie po prostu te energie wymieniać jak najbardziej, tak, w tych czytaniach ogólnych, zamieniać po prostu męskie na żeńskie i odwrotnie. Ja przeczytam ten rozkład tak, jak gdybym robiła to dla kobiety, bo tak się układają karty i będzie mi w ten sposób po prostu wygodniej. Także jeśli jesteś kobietą, która jest w związku, w którym po prostu nic się od dłuższego czasu nie dzieje, a właśnie w sierpniu przychodzi do Twojego życia jakiś mężczyzna, tak? Przychodzi jakiś mężczyzna, proponuje tutaj jakiś jakiś związek, mówimy tutaj o szalonych kochankach, mówimy o takich sytuacjach, tak? Pamiętaj o tym, że ten mężczyzna jest doskonałym, że ten mężczyzna jest doskonałym strategiem, tak? Jest osobą, która jest dobrze wykształcona, jest osobą, która doskonale wie, jak kierować, aby osiągnąć swój cel. Proszę mieć na uwadze to, iż jeśli dasz tutaj się ponieść jak gdyby fantazją, tak? Jeśli zagłębisz się w tą relację, wejdziesz w tą relację, to pamiętaj o tym, że ten mężczyzna nie jest osobą uczciwą, tak? Siódemka mieczy jest to mężczyzna, który jest po prostu oszustem, tak? Jest oszustem i ta relacja tutaj no, nie przyniesie dla Ciebie w tym sierpniu nic dobrego, tak? Nie przyniesie nic dobrego. To jest po prostu dziesiątka mieczy, to jest po prostu karta naprawdę jakiejś takiej ciężkiej depresji, bardzo ciężkich stanów takich myślowych, bardzo, bardzo niefajnie. Także tutaj należy chyba potraktować po prostu to czytanie jako takie ostrzeżenie, tak, aby nie wchodzić w ogóle w tą relację, nie wchodzić w tą relację, bo ten mężczyzna jest mężczyzną przede wszystkim nieuczciwym, a po drugie jest mężczyzną, który ma już jak gdyby swoją kobietę, swoją partnerkę życiową. Ciebie chce potraktować po prostu jako przygodę, jako odskocznię od czegoś, w czym tkwi, tak? Od związku, w którym tkwi. Natomiast ty masz tutaj swojego partnera, tak? Masz swojego partnera, masz mężczyznę, z którym mieszkasz, masz mężczyznę, z którym żyjesz. Nie wiem, czy jesteście małżeństwem, karty tutaj tego nie pokazują, natomiast pokazują, że jesteście w związku jakimś takim formalnym, gdzie na pewno macie jakieś wspólne, mieszkacie razem albo macie wspólne wydatki, wspólne gospodarstwo domowe, tego typu rzeczy, tak? I po tej relacji, po spotkaniu tego właśnie mężczyzny, który niefajnie tutaj będzie się zachowywał w stosunku do Was, Wy jak gdyby wracacie tutaj po prostu na łono rodziny, ale też tutaj następuje duża zmiana w Waszym związku, następuje duża zmiana w Waszej relacji. Mamy koło fortuny przy karcie śmierci, czyli zmiana, transformacja, tak? I to zmiana na lepsze. Z tego starego związku, gdzie jest nuda, rutyna i tak dalej, Wy odnawiacie jak gdyby relację ze swoim mężem, partnerem życiowym, tak?
Może to być mężczyzna spod znaku raka, skorpiona lub ryb, energie wodne, przedstawiony w karcie króla pucharów, może tak być, ale nie musi, tak? Być może na dany moment, na daną sytuację on po prostu będzie taką osobą uczuciową, tak? Uczuciową, ciepłą, bardzo emocjonalną, tak? Następuje odnowienie, <clears throat> ożywienie waszej relacji. Zdecydowanie, zdecydowanie właśnie tak. I to jest tak troszeczkę, jak gdybyś ty, droga Wago, po rozczarowaniu właśnie z tym mężczyzną doceniła to, co masz, tak, partnera, przy którym jesteś, zwróciła się w jego kierunku, ale w sposób taki, gdzie to właśnie ty zadziałasz i spowodujesz odnowienie w waszej relacji i wejście tej relacji na nowy, taki fajny, fajny tor, tak? Odnowienie uczuć, odnowienie relacji. Dobrze, kochani, to dla jednej grupy energetycznej. Zobaczmy, co dla innych wag. Zobaczmy, co tutaj dla drugiej grupy energetycznej. Waga, sierpień 2019. Ogólny horoskop miłosny. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w pytaniu dla wszystkich osób spod znaku wagi, dla ich najwyższego dobra. Waga, sierpień 2019. No i zobaczmy. Zupełnie nowy mężczyzna przychodzi do waszego życia, tak? Lub zupełnie nowa kobieta. Zupełnie ktoś nowy, nowa relacja, nowy związek. Aha. Może to być osoba, która jest po rozwodzie, ma na pewno dziecko z poprzedniego związku, z poprzedniej relacji, tak? Dziecko lub dzieci. To jest na pewno taka osoba. Mężczyzna przedstawiony tutaj w karcie Króla Pentakli, zamożny materialista, świetny biznesmen, często taki mężczyzna z brzuszkiem może być, tak? Energia około 40 roku, mężczyzna życia, mężczyzna dojrzały i taki właśnie mężczyzna przychodzi tutaj, przychodzi do waszego życia. Zupełnie nowa osoba, zupełnie nowa relacja, zupełnie, zupełnie nowy związek. Dla was jest to, dla was będzie to coś bardzo ważnego, tak? Bo jest to jak gdyby dla was okazja, jest to potencjał do stabilizacji przy tym mężczyźnie, tak? Potencjał do stabilizacji przy tym mężczyźnie. Ten mężczyzna w bardzo specyficzny sposób okazuje uczucia. To nie jest mężczyzna, który jest wylewny, ciepły, nie obsypie cię kwiatami i tak dalej. Prędzej przytacha do domu, nie wiem, lodówkę na plecach, bo ty akurat ją potrzebujesz. I on właśnie w taki sposób okazuje uczucia. Ale dla ciebie, droga Wago, to jest kompletne odwrócenie sytuacji życiowej, tak? Bo pokazują mi się tutaj, wprawdzie radzisz sobie, tak, finansowo i w ogóle, ale to wszystko jest takie, no na takim pograniczu, tak? Była trudna droga za tobą, tak? Dużo się w twoim życiu działo, dużo rzeczy się wydarzało, dużo w tym życiu przeszłaś, tak? To koło fortuny w tej chwili się odwraca, tak? Przy tym mężczyźnie naprawdę tutaj masz potencjał ku temu, aby przede wszystkim on ma czyste intencje w stosunku do ciebie, to jest raz. Ma czyste intencje, to są uczucia, których nie potrafi okazywać tak, jakbyś może sobie tego życzyła. Natomiast ten mężczyzna jest szczery, tak? Jest szczerą osobą, on chce normalnej relacji, uczciwej relacji, uczciwego związku, chce partnerstwa, chce mieć dom, chce mieć rodzinę. Jest to informacja również o tym, że może z tej relacji narodzić się dziecko, tak? Także ten mężczyzna jak najbardziej chce domu i stabilizacji szczęśliwej rodziny, tak? Spełnione marzenia, dwójka dzieci, tak? Dziesiątka pucharów i kochani, dobrobyt, tak? Dobrobyt. Karty macie tutaj po prostu rewelacyjnie, rewelacyjne. Proszę się rozglądać, proszę nie przeoczyć kogoś takiego, bo uważam, iż jest to wasz partner przeznaczeniowy, tak? Ten czas, gdzie dużo się działo, tak, w waszym życiu, bo tu mamy i rozczarowanie, i żałobę, i smutek w uczuciach i tak dalej. Mamy tutaj też takie no, radzenie sobie o własnych siłach, tak, zmaganie się z pracą, z problemami takimi finansowymi, żeby to wszystko spiąć, żeby to wszystko jakoś funkcjonowało. Było Wam tutaj naprawdę ciężko i w tej chwili właśnie to koło fortuny zapowiada odwrócenie losu dla Was. Ja Wam życzę tego, kochani, z całego serca. Powtarzam, że ten mężczyzna nie jest osobą taką bardzo wylewną, ciepłą i tak dalej. Zupełnie inaczej okazuje uczucia, tak? To jest bardzo charakterystyczne dla króla Pentakli. Także nie zrażajcie się, Zwróćcie uwagę na intencje tego człowieka, tak? Na intencje, nie na jego wylewność, nie na jego piękne słówka i tak dalej, tylko na rzeczywiste intencje tego człowieka. Nie przeoczcie, kochani, nie przeoczcie, kochane, bo to jest partner przeznaczeniowy, tak? To jest partner przeznaczeniowy dla Ciebie, droga Wago. Ja Wam, kochani, pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jeśli ktoś z Państwa ma taką potrzebę, chce się spotkać, chce się umówić na sesję z kartami Tarota, chce zapytać o swoje problemy, o swoją sytuację, to bardzo serdecznie zapraszam. Kontakt ze mną przez Messenger. Zawsze w miarę możliwości jak najszybciej odpowiadam na wiadomości od Was. Kochani, jestem również mistrzem Reiki, więc jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką potrzebę oczyszczenia siebie, czy doładowania energetycznego, oczyszczenia swojej energetyki, czy wszystkiego wokół Was, tak, to również na tego rodzaju sesje zapraszam do mnie, kochani. Życzę Wam, jeśli ktoś z Państwa wybiera się na urlop, to życzę Wam oczywiście cudownego, cudownego wypoczynku, pięknej pogody, cieszcie się, radujcie, kochajcie, korzystajcie po prostu z tego lata, ładujcie akumulatory. Pięknie Was, kochani, pozdrawiam i do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.